Zapraszam Was na relację z czwartego turystycznego rajdu mini. Jak widzicie, za mną trwa już spore zamieszanie, bo za chwilę zaczyna się pierwsza konkurencja. Zapraszam do oglądania. Cześć Juro, powiedz nam coś na temat samej idei rajdu, dla kogo on jest skierowany, do kogo on jest skierowany.
Cześć. Rajd, idea jest skierowana przede wszystkim dla miłośników marki Mini. Przyjeżdżają i posiadacze, i właśnie ci miłośnicy wspomniani, aby zjednoczyć się, poznać, wymienić się doświadczeniami, zobaczyć, podpatrzeć na przykład przy klasycznych samochodach, podpatrzyć, co można ulepszyć, jak można ładnie zrobić i odrestaurować samochód. No i dzięki takim spotkaniom pojawia się duża grupa przyjaciół, którzy później przyjeżdżają na kolejne różne eventy, a również spotykają się poza tymi naszymi rajdami turystycznymi. Geneza tego jest taka, że co roku spotykamy się w innym miejscu, innym rejonie Polski, no żeby poznać ładne tereny, nowe miejsca, jak również nowych uczestników, bo jak wiadomo, każdy patrzy na przyjazd na jakiś event w miarę bliskiej okolicy, natomiast nie do końca również to się potwierdza, bo przyjeżdżają ludzie z Niemiec, Czech, pan z Niemiec 1000 ponad kilometrów przyjechał, przyjeżdżają z nadmorza, więc z całej Polski, no i z kilku krajów europejskich również.
A czy możesz nam już zdradzić, czy planujesz to, gdzie będzie rajd w przyszłym roku?
Planuję, no w przyszłym roku będziemy mieli piątą edycję, więc musi być to edycja z przytupem. Planuję, myślę, centralną Polskę na piątą edycję.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki również, do zobaczenia.
Nie powiedziałem Wam jeszcze o tym, gdzie się odbywa tegoroczny rajd, a odbywa się w bardzo malowniczej ziemi kłodzkiej. Teraz jesteśmy w Kłodzku, tutaj jest jedna z atrakcji rajdu, czyli zwiedzanie zamku. Wcześniej tutaj wszyscy się ustawiliśmy na Starym Mieście. Bardzo dobrze się komponują i te klasyczne miniaki, i te nowe miniaki z Kłodzkiem. Bardzo ładne miasto. Wcześniej jedną z konkurencji był rzut do celu, a jeszcze wcześniej przed hotelem był Mini OS, gdzie uczestnicy rajdu mogli sprawdzić swoje zdolności jazdy na czas, jazdy sprawnościowej. Później będziemy mieli jeszcze trochę rajdu, trochę jazdy, no i na koniec dnia rozdanie nagród. Słuchajcie, zadam wam łatwe pytanie. Jak wam się podoba na rajdzie?
Bardzo nam się podoba, jest fajna pogoda, fajne okolice, jesteśmy tutaj pierwszy raz i jesteśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni.
Wiem, że jesteście pierwszy raz na rajdzie. Zapytam, jak wam się podoba. Może ciebie zapytam, jak ci się podoba na rajdzie i co najbardziej?
Bardzo mi się podobają zadania i wszystkie zagadki.
To, że wyjeżdżamy na trasę, trzeba troszeczkę skupienia, troszeczkę pojeździć, troszeczkę jest jakiegoś współzawodnictwa, to podkręca tutaj atmosferę.
Państwo przygotowani do dalszej trasy, jest i aplikacja, i roadbook. Jak wam idzie do tej pory?
No nieźle, musimy powiedzieć, jak na nasz pierwszy rajd, to jesteśmy całkiem zadowoleni. No nie jest idealnie, bo coś tam nam już brakuje, ale jak to mąż mówi, najtańsze 4 czy 5 sekund
Nie, do setki, tak. No.
Dużo skupiamy się na podziwianiu widoków, tego, co widać na trasie. Uznaliśmy, że najważniejsze, żeby zobaczyć miejsce, do którego przyjechaliśmy, bo pierwszy raz jesteśmy w tej okolicy.
Głównie chodzi chyba o dzieciaki, żeby dzieciaki miały jakąś atrakcję, żeby miały też jakiś element połączenia tej motoryzacji, zaczerpnięcia troszeczkę tej motoryzacji właśnie z jakimś spędzonym fajnym weekendem.
Rodzinnym weekendem.
Więc no, jak najbardziej będziemy uczestniczyć i będziemy jeszcze na pewno nie Na kolejnych na pewno jeszcze eventach.
Widzę, że ciekawe auto, trochę takich pomarańczowych elementów, trochę inaczej. Skąd pomysł?
X-Raid mnie natchnął, spodobało mi się rajd Paryż-Dakar i zakupiłem cały pakiet. Jest podniesiony, są koła. Ludzie bardzo sympatyczni, poznaliśmy bardzo dużo ludzi. Wszyscy uśmiechnięci, wszyscy się pozdrawiają.
Widzę, że przyjechaliście hatchem całą rodziną. Mieścicie się?
Mieścimy się. Myśleliśmy nad zmianą, ale ja się bardzo przyzwyczaiłam do tego auta i ciężko mi się rozstać. W tej edycji ciekawe miejsce. Faktycznie fajnie jest to zorganizowane i ciekawi jesteśmy, co dalej.
Powiedzcie, co wam się podoba najbardziej na rajdzie?
A więc z mojej strony się podoba bardzo tutaj ten slalom, który tu był. No i zwiedzanie tej całej okolicy praktycznie po tych górach, te slalomy praktycznie, a tobie?
Mi najbardziej w sumie krajobrazy, piękne widoczki i też również ten slalom.
Autko mamy dwulitrowego diesla, 190-konnego z 2018 roku. No i powiem szczerze, nie zawodzi. To jest najważniejsze, że to auto bardzo przyjemnie się jeździ. No jest super jazda.
Super jazda.
Zwłaszcza gdzie? W górach po zakrętach.
Dokładnie.
Lidię zapytam o to, co ma wspólnego Mini Bavaria Motors z rajdem Mini, bo może jesteście z nami pierwszy raz, a Mini Bavaria Motors nie jest tu pierwszy raz, prawda?
Nie jest, jesteśmy czwarty raz na rajdzie Mini. No i jesteśmy współorganizatorem tego eventu.
Powiedz nam coś więcej na temat tegorocznego stoiska atrakcji, które Mini Bavaria Motors przewidziała dla uczestników rajdu.
A więc przede wszystkim zebrałam tutaj wszystkich doradców Mini, żeby mogli oni opowiedzieć zainteresowanym uczestnikom o samochodach, którym też przyjechaliśmy, żeby mogli również przeprowadzić jazdy testowe, no i żeby ogólnie mogli się z nami zapoznać i spędzić z nami czas. Mamy dodatkowo takie atrakcje jak fotobudka, mamy plakat, na którym zbieramy podpisy, mamy bardzo dużo nagród dla uczestników, przede wszystkim z nowej kolekcji lifestyle'owej. Tak naprawdę tyle. Spędzamy miło czas z uczestnikami.
Z tyłu za nami klasyczne Mini, ale wiem, Konrad, że ty dzisiaj odbyłeś dużo jazd nowymi modelami. Powiedz nam coś o tym.
Tak, sporo. Mamy kilka samochodów testowych. Mamy Countrymana John Cooper Worksa, mamy Clubmana John Cooper Worksa, Hatcha John Cooper Worksa, także mamy wszystkie modele dostępne, najszybsze, jeżeli chodzi o dostępne Mini, a także, co cieszy się niesamowitą popularnością, czyli dwa modele elektryczne. I to chyba największe wzbudziło sensację, dlatego że większość kierowców Mini to kierowcy klasyków, a więc silników spalinowych.
No i stąd największe zainteresowanie właśnie samochodami elektrycznymi.
Rajd Mini się już powoli kończy, mamy trzeci dzień. Trzeba powiedzieć, że ta edycja bardzo udana, świetna lokalizacja, dużo uczestników. Za chwilę właśnie będą otrzymywać nagrody za swoje przejazdy. No i później jeszcze dzisiaj mamy wyjazd na paradę, co też Wam pokażemy za chwilę. A jeżeli ta relacja Wam się podobała, to oczywiście pamiętajcie o tym, żeby ją polajkować. Pamiętajcie też o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia.